Wizyta pod wiatą. Wiata zamknięta, ale tutaj mamy jakieś rzeczy. Co to jest? Szafka, umywalka, budowlane odpady, szafka przesuwana szklana, półeczki takie. Tutaj szklanki. Może ktoś się zainteresuje, to sobie je tu wystawię. Tak wyglądają. Tutaj jakieś... Nie wiem, co to. Dobra, tu jakieś skórzane, ale to co to jest? Bosch jakiś. Reflektor samochodowy. Tego jeszcze nie było. Niemiecki. Tam co mamy? Chyba puste. Zobaczymy. Chyba puste. A tutaj są jakieś... Tasiemka LEDowa. Klapa od toalety nawet jest, ale w środku jest stara. Pudełko po nowej. Kolejna szafka. Co my tu mamy pod spodem? Choinka. Co to jest? Chyba od wędki, żeby wbić i wędkę trzymać. Nie wiem, chyba coś takiego. Tutaj jakieś pudełko po kompresorze, nie będę tego podnosił, bo to takie ciężkie. I co? I tyle? I tyle.